Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w kolejnym materiale na kanale Show Testuje. Dzisiaj znów vlogową zawitałem do siedziby firmy S-Point, do moich przyjaciół, u których zawsze, ale to zawsze można znaleźć grube wozy. Kto bywał, kto był choć raz, to wie o tym doskonale, że tutaj nigdy nie ma motoryzacyjnej nudy. I dzisiaj takim jednym grubym wozem się zajmiemy, mianowicie chłopaki przez ostatnich kilka miesięcy pracowali nad przerobieniem Mercedesa G sześćdziesiąt trzy na Brabusa siedemset. To już jest kolejna realizacja Brabusa w tej firmie, więc nie jest to żadna nowość, ale dzisiejszy egzemplarz jest naprawdę świetnie skonfigurowany, to naprawdę świetna specka i właśnie ten egzemplarz chciałbym Wam dzisiaj pokazać, także serdecznie zapraszam Was do środka i zobaczycie dzisiaj naprawdę niesamowicie drogi i niesamowicie fajny wóz. Zapraszam. Zapraszam Państwa do środka. Dzień dobry, Panie Rafale. Przed Wami BRABUS siedemset, a tak naprawdę G-klasa, G sześćdziesiąt trzy A M G, topowa odmiana. Samochód, do którego przekonałem się niedawno. Ja tak naprawdę nigdy nie rozumiałem fenomenu Mercedesa klasy G. Oczywiście rozumiałem go pod kątem auta terenowego, stricte niezawodnego auta terenowego, który w austriackich górach, w naszych polskich górach, w, generalnie w trudnych warunkach zawsze był samochodem, na którym można było polegać. Kult tego samochodu urósł jednak do takiego stopnia, że ze stuprocentowej terenówki, takiej hardkorowej terenówki, która nie zawiodła nas w żadnej kryzysowej sytuacji, zrobiła się z tego samochodu bulwarówka. Mało tego, zrobił się z tego samochodu pewien styl życia. No i a, doszliśmy do etapu, w którym Mercedes klasy G właśnie z auta terenowego stał się samochodem, e, który ma wyglądać dobrze na ulicach, ale asfaltowych. Ma dobrze wyglądać w miejscach, gdzie można się tym samochodem pokazać i gdzie można tym samochodem rywalizować wizerunkowo z supersportowymi samochodami, na przykład takim oto maczkiem. G sześćdziesiąt trzy, auto, którym jeździłem przy okazji A M G Tripa i to właśnie wtedy zrozumiałem, że to auto ma w sobie to coś, że to auto na drodze jest niesamowicie szybkie, że to auto jest niesamowicie komfortowe, że przy dodawaniu gazu celepie całą tą budą i wtedy jako kierowca czujemy, faktycznie czujemy osiągi tego auta i czujemy też moc tego samochodu. Tutaj w przypadku Brabusa siedemset e, mamy do czynienia z pakietem stylistycznym, przede wszystkim z pakietem stylistycznym, który ten samochód poszerzył wizualnie o kilka dobrych centymetrów. Pakiet stylistyczny, który zawiera w sobie wiele wlotów powietrza, wiele takich smaczków, gadżetów brabusowych, których w klasycznej wersji A M G nie mamy.
Co ciekawe, chyba jedyne, jedyny logotyp, który po przeróbce G sześćdziesiąt trzy na Brabusa siedemset pozostaje, to jest ten na kluczyku i na fotelach, bo tego nikt nie przeszywał. Do wnętrza przejdziemy za chwilę, ale najpierw jeszcze słów kilka właśnie o kwestiach tego pakietu zewnętrznego. Ubranie Brabusa siedemset na G-klasę to spory wydatek. W przypadku tego pakietu to jest około czterystu do czterystu pięćdziesięciu tysięcy złotych, a może i nawet więcej. Do tego oczywiście dochodzi koszt montażu, koszt lakierowania i otrzymujemy takiego oto potwora, którego możecie obejrzeć dzisiaj na moim kanale. Potwora wyjątkowego, ale auto, które dzięki zainstalowaniu tego pakietu straciło w zupełności swoje właściwości terenowe, bo tak jak ostatnio na swoim Facebooku wspominałem, nikt o zdrowych zmysłach, montując pakiet Brabusa do tego samochodu, nie będzie tym <laughs> autem jeździł w terenie, bo po prostu najzwyczajniej w świecie tego szkoda. W związku z tym mamy tutaj w tym momencie przepiękną, naprawdę przepięknie skonfigurowaną bulwarówkę, która mało tego, oprócz tego pakietu Brabusa została jeszcze spersonalizowana przez właściciela. A w jaki sposób? Otóż taki, zobaczcie, czy nie zastanawia Was kolor tych wlotów, nie zastanawia Was kolor tych akcesoryjnych dwudziestoczterocalowych felg? No właśnie, na prośbę właściciela, na jego życzenie, te wszystkie elementy chromowane, czy też wszystkie elementy w czarnym połysku zostały pochromowane na niebieski chrom, żeby jeszcze lepiej zgrywały się właśnie z kolorem nadwozia, z tym pięknym niebieskim kolorem nadwozia. Oprócz tego w Brabusie mamy mnóstwo, ale to mnóstwo włókna węglowego. Zobaczcie ten potężny wlot na masce. To jest wszystko włókno węglowe, to nie jest żadna folia, to nie jest żadna hydrografika. Oświetlenie dachowe LEDowe, to jest także panel karbonowy. Ten spoiler tylny, aczkolwiek on mnie osobiście nie przekonuje, kilka razy nawet gdy widziałem kom-, podobne konfiguracje brabusowe na G-klasie, to właśnie spoiler był chyba najsłabszym ogniwem, bo on jest taki mocno wulgarny. No a swoją drogą, gdy się ktoś zdecyduje jednak pojechać tym autem w teren, no to pierwsze co urwie na krzakach to oczywiście ten spoiler za ciężkie, ciężkie pieniądze. No i zobaczcie, ile tu jest jeszcze włókna węglowego na tylnej osłonie koła zapasowego. To wszystko jest włókno, to wszystko jest prawdziwy, szklisty, niezwykle szklisty karbon. No i niektórzy nawet na całym swoim samochodzie nie mają tyle karbonu, co tutaj w przypadku Brabusa siedemset na samej osłonie tylnego koła. Auto niesamowicie urosło, auto niesamowicie się poszerzyło, o czym świadczą też dystanse zamontowane w tym samochodzie. Zobaczcie, jaki tu jest gruby dystans z tyłu, a jeszcze grubszy jest z przodu. Oczywiście dlatego, że z przodu mamy nieco węższe koła, więc tutaj trzeba było je wypchnąć do krawędzi nadkoli jeszcze szerszym dystansem. Potężny zacisk hamulcowy, który pozostał seryjny z G sześćdziesiąt trzy, został tylko przemalowany i udekorowany logo Brabusa. Wszystkie badge z napisami A M G, o czym wspominałem wcześniej, także zostały zastąpione badge'ami Brabusa. Przedni emblemat Mercedesa, gwiazda Mercedesa także ustąpiła miejsca Brabusowi. Tutaj również Brabus. Mało tego, Brabus nawet w środku, słuchajcie.
Ilość tych elementów, znaczków, wszystkich takich dodatków, gadżetów, to jest coś niebywałego. Proszę, Brabus tutaj zamieniony wcześniejszą, ze wcześniejszą naklejką G-klasy. Brabus na dywanikach, Brabus na listwach progowych. Mało tego, chcecie więcej? Proszę bardzo. Brabus na karbonowej osłonie koła. Brabus na dywaniku w bagażniku. Brabus na podświetlanej listwie. Tu wszystko w tym momencie jest ometkowane Brabusem, nawet dolny dyfuzor. Poza tym, kult G-klasy. Czy słyszeliście, jak w tym samochodzie zamykają się drzwi? No to posłuchajcie. Jakbyśmy czaskali czterdziestoletnim Mercedesem. I to jest właśnie w G-klasie piękne. W momencie, gdy te drzwi się zamykają, gdy wsiadasz do tego ultraluksusowego wnętrza, gdy to wnętrze cię otacza właśnie tym swoim stylem, takim niezwykle konserwatywnym stylem połączonym z nowoczesnością. No bo zobaczcie, ta deska rozdzielcza, ona kompletnie nie przypomina deski rozdzielczej z G-klasy sprzed czterdziestu lat. Ale buda z zewnątrz jest niemalże dalej taka sama. To jest super w tym samochodzie, to połączenie ponadczasowej klasyki właśnie z tym a, nowoczesnym wnętrzem, choć niektórzy mogą powiedzieć, że nie do końca im się to podoba i nie do końca przypada im to do gustu, to ja mimo wszystko to kupuję. Ultra lekka maska, jak na tak pancerny samochód. No i tutaj też się sporo zmieniło, ponieważ wszystkie emblematy A M G, które widoczne były na osłonie silnika, ustąpiły miejsca Brabusowi, oznaczenie siedemset. To jest samochód, który na razie ma zamontowany wyłącznie ten pakiet wizualny, aczkolwiek jest tutaj w tym aucie też planowany pakiet mocy, w związku z tym to będzie naprawdę niesamowity potwór. To już jest niesamowity potwór wizualnie, to już jest niesamowity potwór, biorąc pod uwagę osiągi G sześćdziesiąt trzy, aczkolwiek gdy dołożymy jeszcze tutaj pakiet mocy do tego egzemplarza, to będzie już całkiem niezły szatan. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, jak się Wam podoba um, brabus siedemset, czy to jest samochód, za którym moglibyście westchnąć. Zobaczcie jeszcze te podświetlenia progowe. To wszystko jest tutaj tak stworzone, żeby przykuwać uwagę. Każdy element, nawet tutaj logotyp Brabusa, on jest podświetlany w momencie, gdy otwieramy drzwi. Te listwy progowe, one też są podświetlane, żeby było widać, czym jedziemy i żeby się otaczać w tym luksusie i kulcie Brabusa, kulcie marki. Mało tego, patrzcie jeszcze tu. Gdybyście zgubili jeden certyfikat oryginalności z hologramami, z miejscem na wpisanie wszystkich informacji o samochodzie, to mamy jeszcze drugi, trzeci, czwarty, Piąty możesz dać babci, dziadkowi, teściowej, wszystkim, żeby trzymali w domu. W razie gdyby Twój egzemplarz zginął, to zawsze będziesz miał zapasowy. Także Brabus tutaj bardzo kładzie nacisk na wszystkie detale, na wszystkie takie smaczki, na wszystkie takie najmniejsze elementy. A i też są bardzo za tym, żeby sygnować samochody ubrane w pakiet właśnie w te wszystkie dodatki, żeby pozbywać się zewnętrznych oznaczeń A M G i żeby mm, podkreślać właśnie to, że to jest Brabus, bo to już jest brabus siedemset, a nie G sześćdziesiąt trzy. Oprócz tego ekstrawaganckiego wyglądu właściciel zadbał też o to, żeby przed pakietem mocy zmodyfikować jeszcze układ wydechowy. Sam kolor końcówek, e, tych chromowanych też nie jest przypadkowy, bo to jest niebieski chrom, który ma faktycznie nawiązywać do tych pozostałych elementów, takich jak felgi czy wspomniane wcześniej wloty powietrza. Teraz będzie je dobrze widać. No i układ wydechowy został zmodyfikowany i jest oparty o części firmy Akrapovič, czyli chyba już lepiej, grubiej się nie da w G-klasie, żeby to brzmiało, żeby to faktycznie też rasowo wyglądało po podniesieniu auta na podnośniku. Gdy otworzymy te klasyczne, konserwatywne drzwi, a gdy wejdziemy do środka, to mamy tutaj takie połączenie właśnie tej kioskowatości G-klasy, tego prostego kształtu od wielu, wielu lat, charakterystycznego kształtu z nowoczesnymi rozwiązaniami, z ekranami dotykowymi, z wszystkimi elementami, które znamy z nowych Mercedesów i to wszystko zostało też tutaj wplecione w klasyczny kształt G-klasy. Dla mnie połączenie kolorystyczne tego niebieskiego koloru nadwozia i jasnego wnętrza jest niesamowicie piękne. Troszkę gryzą mi się tutaj te brązowe akcenty, chyba wolałbym, żeby były czarne albo na przykład grafitowe w porównaniu, w połączeniu z tym niebieskim kolorem nadwozia, aczkolwiek po chwili spędzonej w środku już się do tego przyzwyczajamy. No to co, pasowałoby chyba odpalić i uwolnić parę mm, koni z wydechu, żeby posłuchać, jak na akrapie brzmi brabus siedemset. Zapraszam serdecznie. A, jeszcze zanim odpalę, widzieliście, nawet nakładki na pedały są z logotypem Brabusa. To jest właśnie to, o czym mówiłem przed chwilą. Wszędzie, ale to wszędzie, gdzie się da, mm, umiejscowiony jest ten logotyp Brabusa. Tryb komfortowy, więc jest bardzo, bardzo cicho, ale gdy włączymy sobie tryb Sport Plus z aktywnym, otwartym układem wydechowym, bo tutaj oczywiście mamy klapy sterujące, no w takim samochodzie jest to obowiązkowe, to co się wtedy dzieje? Widzicie, jak się zachowuje ten samochód po dodaniu gazu? To jest to, o czym mówiłem na początku. Gdy dodajemy gazu, to całą budą telepie na boki. To jest coś pięknego. Kamera w dół.
Nie mam pytań, brzmi genialnie. Pod obciążeniem będzie brzmiało jeszcze lepiej. Ale to jest właśnie to, to jest G sześćdziesiąt trzy na akrapie. Lepiej, naprawdę lepiej się nie da. Tych świecidełek w pakiecie Brabusa jest naprawdę sporo. Zobaczcie, tutaj otwieram drzwi teraz. Świecidełko z przodu, świecidełko z tyłu. To jest chyba najsłabszy element tego pakietu. Nie do końca to do mnie przemawia, no ale żeby to wszystko było spójne, żeby to wszystko było takie jak potrzeba, no to muszą być te elementy wplecione w tym pakiecie, no bo wtedy pakiet jest kompletny, wtedy jest najbardziej wartościowy, wtedy jest najbardziej kultowy. Czy to dzisiaj, czy to za dziesięć, czy to za dwadzieścia lat, utrzymanie samochodu w perfekcyjnym stanie w takim pakiecie na pewno będzie procentować tym, że auto będzie utrzymywać swoją wartość. Tutaj nawet okular jest inny w przypadku Brabusa. Te wszystkie elementy zewnętrzne, one są naprawdę mega mocno zmodyfikowane. Przede wszystkim są większe, są bardziej napompowane. Gdyby zestawić tutaj ten samochód z wersją pierwotną G sześćdziesiąt trzy, ewidentnie byłoby widać różnicę, choć wydaje się na pierwszy rzut oka, że już G sześćdziesiąt trzy jest przecież takim wielkim, wielkim misiem. Ale nie. Możemy zrobić jeszcze większego misia, mobo większym misiem. I większym misiem puchatkiem jest zdecydowanie ten Brabus siedemset. Jest taki misio, pysio, taki wielki, wielki misio. Duży misio. No właśnie, <laughs> tak można było powiedzieć o Brabusie siedemset. Dla mnie jest absolutnie genialny. I podkreślam raz jeszcze, nie rozumiałem kompletnie fenomenu tego samochodu, nie rozumiałem kompletnie fenomenu G-klasy. Teraz już rozumiem od pewnego czasu i nie ukrywam, że jest to jeden z samochodów, który mógłby zagościć w moim garażu. Taki egzemplarz jak tutaj, no to niestety nie jest to z pewnością mój budżet. Życzę sobie, jak i Wam, żeby spełnić kiedyś takie marzenie, aczkolwiek biorąc pod uwagę cenę samego egzemplarza G sześćdziesiąt trzy, do tego cenę pakietu, spokojnie przebijamy. Myślę, że limit, czy też pułap miliona czterystu tysięcy złotych. No, tanio nie jest, ale przy obecnych cenach i inflacji myślę, że taniej już nie będzie. Te drzwiczki tylne też niezwykle klasyczne, otwierane na bok od wielu, wielu lat, jak w normalnym, prawdziwym samochodzie terenowym. Otwierane na bok. Dlaczego? No dlatego, żeby można było na nich zawiesić spokojnie koło i żeby one nie spadły nam na głowę, więc są otwierane na bok, jak w normalnym, pełnoprawnym samochodzie terenowym. Gdy otworzymy te drzwi, to mamy dostęp do bagażnika. Żal tu cokolwiek wozić na tym dywaniku. Sam ten dywanik chyba z tysiąc złotych kosztuje, jak nie więcej. Wszystko opieczętowane logotypem Brabusa. Gdyby tatusiowie mieli jakiś problem, że nie wiem, dzieciom się będzie nudzić na przykład w trasie, to nic bardziej mylnego. Proszę bardzo, tableciki raz, tablecik dwa, bajeczkę można w trasie włączyć, już dzieciorki będą spokojne, a Wy będziecie mogli w spokoju połykać kolejne kilometry za sterami G-klasy. Jest też okno w dachu, No wszystko w tym samochodzie jest, czego potrzeba. Mało tego, jest nawet ogrzewanie tylnej kanapy. Jest Burmeister. Jest wszystko. Dosłownie wszystko, czego dusza zapragnie. A jeszcze na koniec, na deser, gdyby sam pakiet to było mało, to na prośbę właściciela chłopaki w S-Poincie okleili cały samochód bezbarwnym P P F-em. Tego na pierwszy rzut oka nie widać, poza tym oni to zawsze tak robią, że ciężko jest zauważyć, w którym miejscu jest odcięcie. Tu jest na przykład na krawędzi, ale chyba tego nawet nie będzie widać. Oni to po prostu zawsze tak robią, tak zawiną, tak skitrają, tak schowają, żeby to nie wstawało, żeby to zawsze wyglądało dobrze. Gdy auto już pojeździ trochę, zdarzają się sytuacje, że pod te krawędzie folii, które gdzieś tam się odklejają, zaczyna wchodzić brud, więc to zaczyna się odcinać od lakieru i to zaczyna być widoczne. To tutaj raczej oni zawsze starają się to zrobić tak, żeby to było zrobione schludnie, ładnie i trzymało się przez lata. No i właśnie tutaj na całości auta jest P P F bezbarwny, więc teoretycznie na chłopski rozum, no niby można byłoby w krzoki tym autem pojechać, ale moim zdaniem no jednak nie, to chyba nie jest auto w krzoki. To jest auto na kawkę, wyskoczyć w trasę, wyskoczyć do miasta, troszkę się polansować, do tego to służy, do tego służy właśnie ten samochód, ale zabezpieczony jest perfekcyjnie właśnie dzięki P P F-owi. Zresztą spróbujemy otworzyć drzwi, może gdzieś tutaj będzie jeszcze widać odcięcie folii w tym miejscu, dokładnie tu, w tym miejscu. A jest to tak zrobione, że dopiero pod palcem czuć. Wizualnie w ogóle nie psuje to mm, efektu tego pięknego, szklistego lakieru, a tylko i wyłącznie działa in plus i po prostu pomaga w utrzymaniu auta w takim stanie, w jakim wyjeżdża dzisiaj ze S-Pointu. Każdy element, najdrobniejszy, progi, wszystkie elementy newralgiczne, wszystko to jest zabezpieczone P P F-em. Tutaj nie ma lipy, albo robimy całość, albo nie robimy nic. Zwłaszcza w takim samochodzie, który no, prędzej czy później może gdzieś otrzeć się o krzaki, mimo że celowo nie będziemy chcieli jeździć w terenie, to gdzieś tam nawet na drodze szutrowej odbijający się kamień, cokolwiek, sytuacje losowe nawet na drodze mogą spowodować, że coś by się stało z lakierem, ale mamy P P F-a, mamy pełne zabezpieczenie lakieru, najlepsze możliwe, bo nie ma innego zabezpieczenia lakieru, które mechanicznie ochroni nas od odprysków, od kamieni, od krzaków, od uderzeń jakichś takich drobnych ziarenek piasku. Nie ma innego mechanicznego zabezpieczenia. I nie dajcie sobie wmówić, że powłoki ceramiczne, powłoki kwarcowe, jakieś inne cuda a zabezpieczają mechanicznie lakier. Nie. One powodują, że auto się bardziej szkli, że mamy hydrofobowe warstwy, ale najlepszą i najskuteczniejszą formą zabezpieczenia lakieru zawsze był i będzie P P F. Koniec. Kropka. Gdybyście mieli jakiekolwiek pytania o Brabusa siedemset, dajcie znać w komentarzu. Oczywiście klasycznie zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, do kliknięcia dzwoneczka, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami i oczywiście do subskrypcji mojego kanału, bo takich i innych ciekawych samochodów na nim nie zabraknie. Zresztą kto subskrybuje od dawna, to wie, że sporo ciekawych materiałów pojawia się na moim kanale i serdecznie zapraszam nowych oglądających do subskrypcji i do zobaczenia w kolejnym materiale na kanale Show Testuje. Pozdrawiam.